Malownicze tereny Rudaw Janowickich, Gór Sokolich oraz Gór Ołowianych, położonych na pograniczu Sudetów Zachodnich i Środkowych, to miejsce wyróżniające się szczególnymi wartościami przyrodniczymi, ciekawym krajobrazem oraz bogatą historią. Obszar rozciągający się pomiędzy dwiema kotlinami, Jeleniogórską oraz Kamiennogórską, objęty szczególną ochroną, to Rudawski Park Krajobrazowy. Park Krajobrazowy, zgodnie z definicją zawartą w ustawie o ochronie przyrody, to obszar chroniony ze względu na wartości przyrodnicze, historyczne i kulturowe oraz walory krajobrazowe, w celu zachowania, popularyzacji tych wartości w warunkach zrównoważonego rozwoju. Szczególnym celem ochrony tego terenu jest zachowanie wartości przyrodniczych wraz z całą różnorodnością flory i fauny oraz zachowanie geologicznej i geomorfologicznej różnorodności parku, w tym licznych form skalnych. Ogółem park wraz z otuliną zajmuje powierzchnię ponad 22 tysięcy hektarów. Położony jest na terenie powiatów jaworskiego, jeleniogórskiego i kamiennogórskiego. Obszar Rudawskiego Parku Krajobrazowego stanowi niepowtarzalną mozaikę ekosystemów leśnych, nieleśnych i wodnych, wzajemnie się przenikających i pozostających w trwałej równowadze. Na szczególną uwagę zasługują tu półnaturalne i antropogeniczne zbiorowiska łąkowe i pastwiskowe. Charakteryzują się one największą różnorodnością florystyczną oraz licznymi stanowiskami rzadkich i chronionych gatunków roślin. Najbardziej interesujące fragmenty położone są w południowej części Rudaw Janowickich, między innymi Hala Krzyżowa, około 700 metrów nad poziomem morza, gdzie spotkać można storczyki, stoplamka szerokolistnego czy gułkę długoostrogową, a wiosną obserwować łany śnieżycy wiosennej. Szczególnie cenne są również zbiorowiska roślinności torfowiskowej na trzcińskich mokradłach koło Janowic Wielkich. Na tym wyjątkowo bogatym przyrodniczo terenie spotkać można między innymi rosiczkę okrągłolistną czy wełniankę pochwowatą.
Mokradła trzcińskie są również siedliskiem bardzo rzadkich i chronionych grzybów torfowych, m.in. hełmówki błotnej czy popielatka torfowiskowego. Roślinność kserotermiczna i naskalna na terenie parku jest dość licznie reprezentowana głównie na południowych, dobrze nasłonecznionych stokach Gór Ołowianych. Ciekawostką jest występowanie na wzgórzu Popiel dwóch gatunków bardzo rzadkich paproci naskalnych, zanokcicy ciemnej i serpentynowej. Obszary leśne zajmują w parku około 57% jego powierzchni. W związku z rozwojem, zwłaszcza na przełomie XVI i XVII wieku górnictwa i hutnictwa na terenach Rudaw Janowickich, nastąpiły ogromne zmiany w szacie leśnej tego obszaru. Wytrzebiono naturalne kompleksy leśne z dominującym udziałem buka i jodły, zastępując sukcesywnie te gatunki nasadzeniami świerkowymi. Obecnie do najciekawszych zachowanych zespołów leśnych można zaliczyć m.in. grąd środkowoeuropejski, kwaśną buczynę górską czy zbiorowiska łęgowe. Bogactwo siedlisk łąkowych na obszarze Rudawskiego Parku Krajobrazowego to ostoja dla owadów. Nieodłącznym elementem piękna parku są wznoszące się ponad trawami i kwiatami motyle. Modraszki i czerwończyki są typowymi gatunkami regionu Rudaw Janowickich. W obrębie siedlisk łąkowych gnieździ się także derkacz, bardzo płochliwy ptak z rodziny chruścieli, którego obecność stwierdzić można po charakterystycznie wydawanych dźwiękach. Obszar stawów karpnickich, stawów w Bukowcu czy okolice trzcińskich mokradeł to królestwo płazów oraz ptaków. Spotkać tu możemy między innymi bociana czarnego czy zimorodka. Nie sposób nie wymienić także kumaka nizinnego wydającego charakterystyczny dźwięk, zamieniający na ogół ciche miejsce w przepełnioną solistami salę koncertową. Obok kumaków można tu spotkać również rzekotkę drzewną oraz traszki, górską i zwyczajną, czy żabę moczarową. Obszary wodno-błotne parku stanowią dogodne miejsce życia i rozrodu tej grupy zwierząt. Przepływający przez obszar Karpnicki Potok jest miejscem występowania minoga strumieniowego. Osobliwością parku o dużej wartości przyrodniczej są nietoperze, których występuje aż 14 gatunków. Znajdują one doskonałe warunki do bytowania w dawnych sztolniach i szybach kopalnianych na terenie parku.
Pod względem budowy geologicznej park cechuje znaczne zróżnicowanie. Zachodnia część terenu zbudowana jest ze skał magmowych, środkowa ze skał metamorficznych, a wschodnia ze skał osadowych. Teren obfituje w naturalne odsłonięcia skalnego podłoża. W tym miejscu warto wspomnieć o atrakcji turystycznej, którą jest Dolina Janówki na północnej krawędzi Rudaw Janowickich, niedaleko Janowic Wielkich. Ciekawymi elementami budowy geologicznej tego terenu są formacje skalne, między innymi skalny most i piec. To również miejsce związane z bogatą historią regionu. Znajdują się tutaj ruiny średniowiecznej warowni zamku Bolczów. Innym ciekawym zgrupowaniem skalnym na szlaku są Starościńskie Skały. Na terenie Rudawskiego Parku Krajobrazowego znajdują się cztery specjalne obszary ochrony siedlisk, stanowiące część europejskiej sieci Natura 2000. Są to Trzcińskie Mokradła, Stawy Karpnickie, Rudawy Janowickie i niewielki fragment obszaru Góry i Pogórze Kaczawskie. Celem utworzenia takich obszarów jest ogromna skala zagrożeń przyrody, która ujawniła, że niezbędna jest współpraca międzynarodowa w dziedzinie ochrony przyrody, albowiem systemy przyrodnicze stanowią ściśle powiązane struktury, w których zagrożenia się przenoszą, a przyroda nie zna granic. Na terenie parku występuje 15 pomników przyrody, między innymi Aleja Jarzębu Szwedzkiego w Janowicach Wielkich czy Dęby Szypułkowe w Bukowcu. Na obszarze parku wyróżniono kilka podstawowych stref krajobrazu kulturowego związanego z terenami leśnymi lub rolnymi, stawami, osadnictwem miejskim i wiejskim. O tradycji górniczej terenu świadczą pozostałości w Miedziance, Janowicach Wielkich, Karpnikach czy Gruszkowie. O wczesnym zagospodarowaniu Rudaw Janowickich stanowią także drogi i trakty wybudowane w minionych stuleciach. Na przykład Stary Trakt Kamiennogórski czy tak zwana Droga Głodu. Charakterystyczne dla krajobrazu regionu są budowane przez austriackich przesiedleńców domy w stylu tyrolskim, które znaleźć można głównie na terenie gminy Mysłakowice. Szczególnie cenne dla europejskiego dziedzictwa kulturowego są świadomie ukształtowane założenia pałacowo-parkowe w Bukowcu, Łomnicy, Karpnikach, w Mysłakowicach i Wojanowie, które wpisane zostały na Krajową Listę Pomników Historii. Do ich stworzenia i rozwoju zaangażowano wówczas najlepszych architektów i projektantów ogrodów. Układ ten uzupełnia parkowe założenie w Kowarach-Wojkowie z wyjątkowo stylowymi obiektami sanatoryjno-szpitalnymi Bukowiec i Wysoka Łąka.
Obszar parku cechuje duże nasycenie zabytkami architektury sakralnej z gotyckimi kościołami katolickimi w Janowicach Wielkich, Kowarach, w Pisarzowicach, Bukowcu oraz Wojanowie. Szczególnie cenne jest założenie pałacowo-parkowe w Raszowie z renesansową kaplicą Schaffgotschów z 1575 roku, zawierającą płyty nagrobne i epitafie. Na obszarze Rudawskiego Parku Krajobrazowego grzbiet Rudaw Janowickich stanowi dominantę krajobrazową, jako ciągnący się od Przełęczy Kowarskiej na południu po przełomową Dolinę Bobru między Ciechanowicami i Janowicami Wielkimi na północy, rozczłonowany wał górski. Charakterystyczną cechą krajobrazu tych gór są liczne wzniesienia i kulminacje oraz towarzyszące im skałki i grupy skalne. Najwyższym wzniesieniem w obrębie parku jest Skalnik, 945 metrów nad poziomem morza. Bardzo atrakcyjny krajobrazowo jest także przełom rzeki Bóbr między Marciszowem a Wojanowem, rozdzielający Góry Ołowiane od Rudaw Janowickich. Najciekawszym krajobrazowo fragmentem tej części parku są przede wszystkim Góry Sokole ze szczytami Krzyżna Góra, na szczycie której znajduje się 7-metrowy krzyż, i Sokolik Duży, skąd widać piękną panoramę na Kotlinę Jeleniogórską, Rudawy Janowickie i Karkonosze. Natomiast na szczycie Małej Ostrej znajduje się taras z widokiem na Karkonosze i Rudawy Janowickie oraz część Pogórza i Gór Kaczawskich. Z uwagi na bogactwo i piękno terenu parku, najczęściej wybieraną formą turystyki jest tutaj turystyka krajoznawcza, piesza, rowerowa oraz związana z rzeką Bóbr, polegająca na spływach kajakowych czy pontonowych. Ukształtowanie terenu umożliwia uprawianie narciarstwa biegowego, a liczne wzniesienia są wielką atrakcją dla miłośników wspinaczki górskiej. Dodatkowo dobrze rozwinięta baza noclegowa stwarza idealne warunki dla turystyki rekreacyjnej. Przez teren parku prowadzi Sudecki Szlak Konny. Przemierzając doliny i wzgórza, podziwiając piękno Rudawskiego Parku Krajobrazowego, nie sposób pominąć wytyczonych tam ścieżek edukacyjnych Dolnośląskiego Zespołu Parków Krajobrazowych. To jest W poszukiwaniu sokoła wędrownego, Od Przełęczy Karpnickiej na szczyty Gór Sokolich ze wspaniałymi krajobrazami oraz Kolorowe jeziorka na zielonym szlaku pomiędzy Wieściszowicami a Rędzinami. Kolor wody jest związany z występowaniem związków chemicznych po dawnych kopalniach, które przyroda wkomponowała w całość terenu jako atrakcję turystyczną. W 2011 roku uznane zostały jako jeden z siedmiu cudów Polski. Na terenie parku wytyczono ogółem ponad 150 km szlaków turystycznych, dzięki którym można poznać z bliska piękno przyrody Rudaw Janowickich jako parku krajobrazowego.
W działalności Dolnośląskiego Zespołu Parków Krajobrazowych ważnym elementem jest nie tylko administracja i ochrona przyrody na terenie parków krajobrazowych, ale także edukacja przyrodnicza i rozwój świadomości ekologicznej. Dolnośląski Zespół Parków Krajobrazowych prowadzi szeroką działalność informacyjną, edukacyjną i promocyjną na temat ochrony przyrody i parków krajobrazowych. Oddziały regionalne jednostki funkcjonują jako ośrodki edukacji ekologicznej, których pracownicy Służby Parków Krajobrazowych prowadzą zajęcia edukacyjne stacjonarne i terenowe. Rocznie w zajęciach edukacyjnych uczestniczy ponad 30 tysięcy osób. Dolnośląski Zespół Parków Krajobrazowych organizuje akcje i imprezy edukacyjne, konferencje i seminaria specjalistyczne. Realizuje konkursy przyrodnicze. Przygotowuje projekty ekologiczne dotyczące edukacji i infrastruktury parkowej. Wydaje materiały informacyjne i promocyjne. Prowadzi ośrodek rehabilitacji zwierząt. Współpracuje z różnymi instytucjami i organizacjami ekologicznymi. Wszystkie zajęcia edukacyjne organizowane przez Dolnośląski Zespół Parków Krajobrazowych są bezpłatne. Z roku na rok wzbogacana jest oferta edukacyjna jednostki o nowe działania, jak również stara się aktywnie uczestniczyć w pracach na rzecz ochrony przyrody. Za prowadzenie działalności ekologicznej Dolnośląski Zespół Parków Krajobrazowych otrzymał liczne wyróżnienia, nagrody i tytuły, między innymi Lider Polskiej Ekologii, Promotor Ekologii, Panteon Polskiej Ekologii, Polską Nagrodę Krajobrazową, a w ostatnim czasie także Nagrodę Krajobrazową Rady Europy. Dolnośląski Zespół Parków Krajobrazowych serdecznie zaprasza do współpracy, odwiedzenia ośrodków edukacji ekologicznej i terenów parków krajobrazowych na obszarze województwa.